I know you're hurt. I can see it in your eyes, babe. You need to let your mind of things. No, it hurts. I can see it in your eyes, babe. But I know you have a lot to give. I know that it's getting cold, the waves are crashing in. When the streams are getting strong, just hold on to me, yeah. I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always be your guiding light. I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always be your guiding light. I know you're strong. Need to get yourself together. Things do get better if you just believe it. Yeah, it's getting cold, the waves are crashing in. When the streams are getting strong, just hold on to me. Yeah. I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always be your guiding light. I'm your lighthouse, I'm the sun against your
Dzień dobry Wam, witamy. Dzisiaj jest niedziela palmowa, a my w niedzielę palmową robimy kierunek Mazury. My już jesteśmy w połowie, bo jest to Ostrołęka. Standardowo się zatankowałem. Szukałem BP, ale wam powiem, nie było, nigdzie nie ma tutaj, a nie chce mi się gdzieś odbijać. Myślałem, że jak przez Ostrołękę będę przejeżdżał, to mi... A nie, BP chyba jest, ale my akurat nie przejeżdżaliśmy tam. Bo my jechaliśmy inną teraz drogą, bo wiadomo, drogi nowe robią. Ja już mówię, to pójdę na Google Map, niech mi wybierze. No i fakt, że początek wyjazdu z Warszawy był spoko.
Ale później trzeba było zjechać już z trasy S8. I tak to jest. Dzisiaj jest niedziela handlowa, to...
Jaka dobra.
Dobra kawa? Tak? No bo i teraz byliśmy w Biedronce akurat, bo Gabi chciała do Pepco iść, ale jeszcze zamknięte chyba od 10, jest godzina, wam powiem, 9:30, więc mamy bardzo dobry czas.
Mama, zostawiliśmy troszeczkę, to sobie spróbujemy.
I jedziemy do Ruciane Nida.
Teraz ja nie chcę, mam ten.
No to brykamy, a dziewczyny sobie prażynki kupiły. A popcorn.
Solony. Wiecie co jeszcze?
Salon.
Śmierdziuchy kupiliśmy.
Jest z tymi śmierdziuchami, tylko nie otwieraj w samochodzie.
Takie leko.
Takie leko. Beluś się załatwił, więc dobrze. Więc ruszamy. Jeszcze mamy ze 70-80 km chyba. Widzimy się na miejscu. Jesteśmy już w Rucianem Nida. Tak się okolica prezentuje. No nic ciekawego. To jest jeden z wielu miejscowości. Tylko to jest bardziej taka miejscowość sypialniana, bo to jest Nida. A Ruciane to jest przy głównej trasie i trzeba było z 3-4 km dojechać. A dziewczyny poszły do Poko. Nie do Poko, do Pepco. A tutaj jest Biedronka. No jest za 15 11, dobry czas. Ale pogodę zamówiliśmy wam. Powiem. Pogoda jest super. Dojechaliśmy bezpiecznie. No to na razie się żegnam i później się zobaczymy. Gdzieś może nad wodą. No więc na razie. Byliśmy na cmentarzu, zapaliliśmy znicze, tam na grobie mamy Gabi. I jesteśmy teraz tutaj już w Rucianem, przyjechaliśmy na obiadek. Gabi z Amelią idą. Waneska pobiegła. Gabi z Amelią idą piechotką, bo to jest niedaleko. A tak to się prezentuje tutaj, tak można powiedzieć, centrum Rucian. Tu sobie zaparkowaliśmy. To wiadomo, to jest jeszcze przed sezonem. To są dużo rzeczy jeszcze pozamykanych. My jesteśmy akurat tutaj w Kolorado. I tu wam powiem, od razu zapamiętajcie, ci co macie psy, możecie z psami tu wchodzić. Rzadko jest, że w restauracji z psami, ale można. Tutaj taka baszta jest, fajnie odremontowana, kto się przejął. Tu w ogóle jest też duży parking. Tutaj. Teraz akurat jest bezpłatny, ale w sezonie jest płatny. O. A tam właśnie idzie, przybliżę wam, idzie właśnie Gabi, Beluś.
No, one już dochodzą. Tam, tutaj jest nieczynny teraz to tor linowy. Tu Waneska 2 lata temu chodziła po nim. I tam za tym jest port i tam można rejsy statkiem. Tak jak tu gdzieś, o, rejsy statkiem. Nawet jakie fajne są. Tu jest taki statek, taki a la busik. Pierwszy raz widzę w ogóle, coś nowego jest. I tu jest... O, my takim płynęliśmy chyba. No i co tam? Co tam? No już tam Nikola siedzi. Można. Można, właśnie powiedziałem, jest napisane, że wolno z psem. Można. Jest napisane.
Weź o tam zrób nam zdjęcie z dziadkiem.
Dobra, z dziadkiem zrobię zdjęcie wam. Jesteśmy, wybieramy dania.
Ale ja chyba sobie wezmę jeszcze ten rosołek, jak na nieszczęście.
Tu takie ceny macie. Piwka. Są i bezalkoholowe. Herbatki są po 11 zł.
Amelka już wcześniej
Dania mięsne. To jest 44 zł. Jakaś sakiewka za 47. Polędwiczki wieprzowe za 52. Jest rosołek. No i dostaliśmy napoje, tylko ja wam powiem takie malutkie. 250.
Tam było też napisane, jakie to są. Było pisane coś 250.
A Amelia ma już rosołek. W taki akurat chyba, co? Czy mniej, większy chciałaś?
Makaronu by mogli nawalić, bo ja makaron do fula daję.
A. A, i tam masz przyprawy. Sól i, nie wiem, pieprz chyba.
Nie patrz. Sól morska, jodowa.
No jest okej, tak? Dobry? Tłusty?
Leka, leka.
Bo rosołek musi być tłusty.
Leka, leka.
Leka, leka. No dobra. A my czekamy dalej na swoje. Przyszła mi moja porcja, fryteczki, suróweczka i kotlecik.
To możesz sobie wziąć ode mnie.
Waneska też ma to samo i Nikola to samo. A ty też chyba.
Ja też to samo, no.
A na razie
Jeszcze goloneczka.
Amelia dojada frytki od Waneski.
Nie, twoją.
Moją.
A ty nie chcesz jeszcze frytek?
No nie, ja się najadam.
Amelii mało, mało. I ma szarlotkę z lodem. Tak?
Która?
Czy to śmietanka?
To jest lód.
Jeszcze dziewczyny sobie zamówiły po gałce lodów tam coś tam.
Znaczy ja mam 3 gałki normalnie, a Vanessa ma 2 gałki.
Deserek. Mhm, no. Więc zobaczymy, co im się urodzi. A i deserek, deserek jeszcze.
Ale fajne są te.
Pucharki.
No.
Smacznego.
No jak tam? Najedzone?
O, i to jak?
Powiedz, ile wydałaś?
Tyle.
No tyle, no powiedz. Trzy. Ale mało, ja myślałam więcej.
386 zł. Ile? 386 zł, niecałe 400 zł.
A no.
No to na euro to niecałe 100 euro.
No. Ale dobre, naprawdę. Kolorado, restauracja, dobre jedzenie mają, naprawdę
Bardzo.
No tylko jedyny, ja nie wiem, czy to teraz jest akurat, że jest jedna toaleta.
dobre. No to więcej toalet powinno być, że no, że mało toalet.
No to jest dla mnie trochę jedna porażka. No chyba, że dziś mają na dole jeszcze toalety, ale jedna toaleta na taką restaurację to jest coś, nie wiem.
To ciężko wstać trochę. No nie. Nie? A ma siłę iść, czy jednak...
Idziemy się przespacerować tutaj na tyły restauracji, bo to właśnie są tyły restauracji, a tu są...
Tu latem to tętni życiem wszystko, nie?
No nie, no to jest w ogóle... O, Vanessa, masz tam te trampoliny takie.
No ja też widziałam.
Widzisz? No są tam koła. Ale pogoda.
No przywieźliśmy pogodę.
A gdzie dziadek?
Piękną. Tam spacer, bo na razie nie chciał to z nami, on tam mówi, że poczeka na nas.
Spaceruję sobie.
Bo to jest nierówno i tak ciężko trochę mu jest.
A tu jest... A tu jest przystań. Vanessa po obiadku sobie musi w brzuchu poukładać.
Jezu, jak ja bym zaczęła skakać tu.
<laughs> Co?
No już zwróciła to, co zjadłem. <laughs> Tutaj płynęliśmy tutaj, nie? Bilety się kupuje i można przepłynąć się do Mikołajek.
Mhm. Tam. Mhm.
No ja już powiedzieć, nie miałabym siły, żeby tak skakać. To którędy idziemy? Tu na dół zejdziemy tam? Na chwileczkę zobaczyć na dół?
No zobaczymy, czy tam da radę jakoś.
Chodź, zobaczymy, czy idziemy. Dziewczyny, my idziemy tu na dół. Zobaczyć, czy tędy idzie przejść.
No, tu jeszcze jest dużo terenu do ogarnięcia ogólnie.
Patrz, tu masz patyki.
Dalej musi miejsce zaznaczyć. Idziemy się tu przejść bliżej wody, zobaczymy.
Ale też powiem wam, że ta karma, którą zakupiliśmy, działa, bo naprawdę Beluś ładnie siusia, więc cieszymy się na razie póki co, nie Adaś?
Którą ja poleciłam.
Mhm.
Hmm?
Na razie jest pozytywnie. I tak wracamy właśnie tutaj z tej przystani, a tu jest stara scena, ale już naprawdę jest w opłakanym stanie. Znaczy w opłakanym stanie jest dach, bo konstrukcja widzę, że jest ok. Tu jest konstrukcja na różne takie oświetlenie, nagłośnienie może. Z jednej strony i tam z drugiej strony nie widać, bo tam krzaki zasłaniają. Ale no widzicie, w jakim to stanie jest opłakanym. Ja teraz szukam dziewczyn, bo mi uciekły. Poszły gdzieś tam z powrotem na górę.
Rozglądam się, bo może coś przegapiłem. Zapraszamy na Mazury, a szczególnie przed sezonem jest cisza, spokój. Da radę coś tu zjeść. Jednak coś tu otwarte jest. Trochę teraz wieje, mogą być zakłócenia. Dlatego ja na dworzu lubię kamerką nagrywać zwykłą, nie telefonem, bo wtedy mam tą specjalny patent na wiatr i mi wiatr nie przeszkadza. A teraz udajemy się na mały spacerek. Idziemy do tak zwanego dzikusa, Gabi, tak?
No, tak.
Idziemy, no nie na dzikusa, ale to tak się mówi, każdy wie, o co chodzi.
Nie wiem, jak teraz nazywają, ale za moich młodych lat to zawsze mówiliśmy, że idziemy na dzikusa się kąpać. A teraz jak już nazywają, to nie wiem.
A widzicie, jaka piękna pogoda, kurczę, dosłownie.
No specjalnie dla nas, nie wiedziałeś? <laughs>
Możemy iść się kąpać.
Zamówiłam specjalnie tata pogodę. Porozmawiałam.
Zobaczymy, co się nad wodą dzieje i wam pokażemy, jak ten dzikus wygląda. Więc poczekajcie, zaraz będziecie podziwiać. No i doszliśmy do takiego fajnego miejsca. Oni teraz tu fajną taką ścieżkę zrobili, taki deptak, o, można powiedzieć. I nawet tu podzielili ścieżkę rowerową, ścieżkę pieszą. A tutaj teraz się okazało, po drugiej stronie był ośrodek PTTK, ale że to ziemia należy do nadleśnictwa i chyba skończyła się dzierżawa. I ten cały ośrodek teraz niszczeje. Więc no szkoda, bo naprawdę jest fajna miejscówka. I on się tam ciągnie dalej, aż dojdziemy do tego jeziora głównego Nidzkiego. Tutaj pełno szkółek było żeglarskich, czy jak to tam się to nazywa. No nie wiem jeszcze, czy garaże. Widzę, że jeszcze może chyba ktoś to pilnuje, nie wiem, ale wam powiem, że no zobaczymy, jeszcze wyjdziemy tam bardziej. Zobaczę, jak to wygląda z innej perspektywy. No ale wam powiem, że masakra, masakra. Ja widzę już tutaj takie schody są. No i też już takie widać nieuczęszczane. W Polsce wszystko potrafią zniszczyć.
No, chyba, że ktoś... Chyba, że to tutaj już jakaś tak zwana łapówka i ktoś tutaj już się z kimś dogadał.
Piękne miejsce, nie?
No ale mówię, tutaj jak o co chodzi, chodzi o pieniądze, Gabi.
Postoje pieniądze. To postoje łodzi były zawsze przypływały, nie?
No
Spływy kajakowe tutaj były, może kajaczek.
nic. Czas pokaże, czy moje myśli się sprawdzą. Bo tutaj jest naprawdę piękne miejsce. No nic. Jedziemy tam dalej, pokażę, tam jest placyk zabaw i plaża na dzikusa tak zwana. No i właśnie jesteśmy już tutaj blisko tego punktu. A dziewczyny tutaj na ławeczkę sobie usiądą. No i tutaj, tam jak ten piasek tam jest, to jest właśnie ta cała plaża tutaj. Znaczy nie tutaj, tam. A my tutaj ostatnio, jak byście cofnęli się, jak byliśmy na Mazurach, to tutaj właśnie chyba z tej przystani na rowerkach wypływaliśmy. Bo łódkę wypożyczaliśmy tam nad jezioro i stamtąd tam troszeczkę dalej. Tam jak PTTK się kończy, ten ośrodek co już upadł i za nim jest kolejny ośrodek i to tam motorówkę wypożyczaliśmy.
Też fajnie tu nad wodą, nie?
Tata?
Hmm?
Sądzisz, że takie coś by mój balkon wytrzymał?
Ale wiesz, ile by ci to cały balkon zajęło?
<laughs> Mam duży balkon.
No, byś się zdziwiła.
Gorzej jakby się balkon zarwał, <laughs> nie?
Nie.
Nie? Ciężkie w miarę.
Fajny domek ten mi się podoba. Pięknie, pięknie zrobiony, ta trawka ostrzyżona, śliczny jest, nie?
No, domek jest super zrobiony w ogóle. No.
No to jest chyba jakoś domek jakiś taki tymczasowy, mi się wydaje.
No, to jest taki letniskowy, wydaje mi się.
A taki w stylu góralskim.
No, bardzo ładny.
Z Bali.
Mhm. Fajny.
No ale ładny, ładny jest.
Piękny. Tu nawet można całorocznie mieszkać.
Oni pewnie mają tego oni pewnie mają tego robota takiego.
Robota, no. On jeździ.
Mhm. A może i ktoś tu mieszka? Też nie wiadomo, nie wiem.
Może też tu mieszkać ktoś.
No, bo to zadbane jest.
Mhm. No i taką ławeczkę sobie postawili przed
No.
No chyba, że to była ich.
karmiki.
<laughs>
Nie, a mieszkać to można się bujać.
Karmiki są.
No to też fajnie taki ten.
Też fajnie, no.
Ja biorę ten stół.
To też pod nich podlega. Ale zaraz zobaczcie, jak jesteście przed sezonem. Jaka tu jest cisza, spokój. Jeszcze teraz to jest w sumie początek kwietnia.
Domek i pokoje.
Ale już tak jak koniec kwietnia, maj.
Połowa.
O kurde.
Tutaj rowerki wypożyczaliśmy, nie?
No, to są te rowerki. Mhm.
O, łabędzie. I zaraz łabędź zaatakuje Amelię. I w dupę ugryzie.
<laughs> Pupa na górze, głowa na dole, nie? <laughs> O, zobacz. <laughs>
Tak jedzą.
To głęboko może jest, nie dosięga.
No.
O.
I fikołka zaraz zrobi.
Pupę wietrzy.
Ale to jest dobre, jak on tak ten, jak taka folia. Nie?
Teraz ja wam powiem, naprawdę to jest fajnie tutaj zrobili. Tu jest do ćwiczeń miejsce. Tutaj tą ścieżkę zrobili. Ona się później tam dalej ciągnie, tak Amelia idzie tam w prawo. Przecież ja pamiętam, to chyba ten budynek stał wybudowany, ale nie zagospodarowany i dopiero chyba od 10 lat ktoś to wykupił, no i takie pieniądze teraz robi, że w takim miejscu. A teraz widzę, że ktoś tam coś wybudował. Też duże pieniądze poszły, bo cały tutaj jest obmurowanie nowe. Jeszcze jest niedokończone, robią, szykują już chyba na maj, bo piesi wczasowicze się już w maju pojawią. A my właśnie szliśmy stamtąd tutaj. No, a tak wygląda właśnie z tej strony PTTK, który, nie wiem, upadł, nie upadł, ale co roku było pełno ludzi i ciężko powiedzieć, o co chodzi. A o co chodzi? Chodzi o pieniądze. Pięknie, cisza, spokój. Się można naprawdę relaksować tą ciszą.
Musiała chyba dzisiaj całą noc to ćwiczyć.
Nie, w nocy przyjdziemy i to buchniemy.
Pa, nawet Waneska to robi.
No to fajne jest. Powiem ci, że czuję tu boczki i to by się sprawdziło.
Waneska ma więcej siły niż mama.
Szkoda, że u nas nie ma tego blisko koło domu, nie?
Mama Nikola powiedziała, że ma więcej siły od ciebie.
Kurwa.
Tata, nie ćwiczysz?
O co wam chodzi?
Ja ćwiczę nagrywanie.
Jak zwykle.
No.
Tata, ty?
No, tata lenia ma.
Amelia, co to tak dziwnie idziesz? Machasz szybciej. Jak Robocop jakiś. Jak jakimś... Co to jest? To płynnie powinno... Przecież to płynnie powinno być.
No to płynie też chodzi, a my jak to?
O.
No fajne, to mi się podoba.
I zobaczcie, ćwiczycie i jaki widok macie.
No, aż sama przyjemność, naprawdę.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Tak ćwiczyć sobie, delektować się takim widokiem.
Some things are not the same as they were a year ago.
Fajnie.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.